Cześć! W dzisiejszym materiale porozmawiamy o czymś, o czym mało kto mówi wprost. Gdzie naprawdę znika srebro? Dlaczego co roku wydobywa się go coraz więcej, a mimo to fizycznych zapasów jest coraz mniej? I co najważniejsze, kto je przejmuje i po co? Zacznijmy od podstaw. Pierwszy. Srebro to surowiec krytyczny. I to nie tylko dla jubilerów. Wielu ludzi myśli, że srebro to głównie monety, sztabki i biżuteria. A prawda jest taka, że ponad połowa globalnej produkcji trafia do przemysłu. Smartfony, panele słoneczne, samochody elektryczne, pięć G, medycyna, nawet rakiety kosmiczne. Wszystko to potrzebuje srebra. I tu zaczyna się problem. Srebro w większości zastosowań nie wraca do obiegu, bo jest montowane w urządzeniach, których później nie opłaca się odzyskiwać. Znaczy to jedno. Ogromna część srebra po prostu znika w elektronice na zawsze. Drugie. Wydobycie nie nadąża. Wydobycie srebra rośnie bardzo wolno, a często nawet spada. Dlaczego? Bo większość kopalni srebra to kopalnie uboczne. Srebro nie jest głównym celem wydobycia. Wpada przy okazji, razem z miedzią, cynkiem czy ołowiem. Jeśli ceny tych metali spadają, kopalnie tną produkcję, a z nią spada wydobycie srebra. To sprawia, że dostępność fizycznego kruszcu jest uzależniona od cen zupełnie innych metali. To absurdalna sytuacja. Rynek rośnie, potrzeby rosną, a wydobycie stoi w miejscu. Trzeci. Gdzie znika reszta? E T F-y i papierowe srebro. I tu wchodzimy w najciekawszy temat. Znaczna część dostępnego fizycznego srebra jest wciągana przez różne fundusze, szczególnie E T F-y. Te wielkie finansowe odkurzacze skupują srebro i trzymają je w skarbcach, blokując je przed rynkiem. To właśnie przez E T F-y często mówi się o papierowym srebrze. Fundusze kontrolują ogromne ilości kruszcu, ale handluje się przede wszystkim zapisami księgowymi, nie realnymi sztabkami. Dla zwykłego inwestora oznacza to tyle, że realnego srebra w obiegu jest mało, większość siedzi w magazynach i jest niedostępna. Rynek fizyczny odrywa się od rynku papierowego. cztery. Srebro znika także w Azji i nie wraca. Kolejna sprawa to globalny popyt, szczególnie w Indiach i Chinach. Te rynki wchłaniają srebro jak gąbka. W Indiach srebro jest traktowane jak tańsze złoto. Kupują je rolnicy, osoby z klasy średniej, jubilerzy, inwestorzy. A kiedy już je kupią, to przeważnie nie sprzedają. Trzymają dekadami, często pokoleniowo. Dla rynku to jest czarna dziura. Srebro wpływa i już nie wraca. Chiny natomiast ładują srebro w przemysł i nowe technologie. Państwo skupuje metale strategiczne, a obywatele coraz częściej inwestują w kruszce jako zabezpieczenie. To kolejny powód, gdzie Zachód ma problem z dostępnością fizycznych sztabek. Piąty. Recykling nie ratuje sytuacji. Teoretycznie srebro można odzyskać. Praktycznie w większości przypadków to kompletnie nieopłacalne.
Nowoczesna elektronika jest zbyt skomplikowana. Koszt demontażu i odzysku przewyższa wartość srebra w środku. Efekt? Większość srebra trafia na wysypiska razem z elektroniką. I to jest największa utrata zasobów w historii. sześć. Co to oznacza dla przyszłych cen? Gdy połączysz fakty: niskie wydobycie, ogromny popyt, przemysłowy rosnący popyt inwestycyjny, E T F-y blokujące fizyczne sztabki, znikające srebro w elektronice, azjatyckie rynki absorbujące kruszec, to wychodzi ci jedna rzecz. Rynek jest napięty jak struna. Wystarczy jeden mocniejszy impuls, kryzys, wojna, recesja albo coś jak remonetyzacja srebra w Indiach i ceny mogą wyskoczyć jak sprężyna. To już się dzieje. Zapasy w magazynach światowych spadają. Dostawy opóźniają się. Srebro fizyczne coraz częściej sprzedaje się powyżej ceny giełdowej. To znak, że coś jest nie tak. Podsumowanie. Srebro nie znika magicznie. Znajduje nowych właścicieli, trafia do nowych zastosowań albo jest zamykane w funduszach, gdzie nikt nie ma do niego realnego dostępu. A kiedy podaż nie nadąża za popytem, rynek robi swoje. I właśnie dlatego to temat, który warto obserwować bardzo uważnie. Jeżeli film się spodobał, zostaw suba.